Zapomnieni piłkarze, część trzecia. Obiecałem wam, że ta seria będzie kontynuowana. Wiem, że wielu moich widzów ceni sobie format odcinków dotyczących zapomnianych piłkarzy, dlatego dziś przygotowałem dla was 8 zawodników, o których być może już zapomnieliście. Poprzedni odcinek z tej serii pojawił się na kanale w październiku, no i tam wraz ze mną zapomnianych piłkarzy omawiał Michał z kanału Ostatni Gwizdek. Także nadrabiajcie zaległości, jak jeszcze nie sprawdziliście. A teraz zanim zaczniemy, no to poproszę was jeszcze o lajka dla zasięgu, bo chcę zobaczyć, czy ta seria wciąż was interesuje, ponieważ w ostatnim czasie dużo kanałów się, lekko mówiąc, zainspirowało tą serią, także też nie wiem, czy jest sens kontynuowania jej. No i ogólnie, jeżeli jesteście też tutaj nowi, to zapraszam do zostawienia subskrypcji. Z góry wam za to bardzo dziękuję, jednak teraz już przejdźmy do pierwszego piłkarza w tym zestawieniu. A tym pierwszym zawodnikiem będzie Stephan El Shaarawy. Jest to również chyba najmniej zapomniany piłkarz w dzisiejszym zestawieniu, dlatego od niego zaczniemy. 10 lat temu El Shaarawy uznawany był za ogromną nadzieję piłki nożnej. Miał wielki talent, którego nie udało mu się w pełni wykorzystać. Szerszej publiczności dał o sobie znać w 2011 roku, kiedy trafił do AC Milanu za kwotę 20 milionów euro. Miał wtedy zaledwie 20 lat, dlatego wiązano z nim ogromne nadzieje. Już w następnym sezonie El Shaarawy przeżywał przełomowy okres, gdzie indywidualnie wszedł na ten najwyższy poziom i był jednym z najlepszych piłkarzy nie tylko całego Milanu, ale też całej Serie A. Skrzydłowy w tamtym sezonie został chociażby najmłodszym strzelcem Milanu w Lidze Mistrzów, a pierwszą połowę sezonu zakończył jako król strzelców w Serie A. Rozwijał się w bardzo szybkim tempie i w czerwcu 2013 roku wyceniany był przez portal Transfermarkt na 30 milionów euro, co na tamte czasy było naprawdę bardzo dużą kwotą. W Milanie wiedzieli, że mają u siebie talent pokoleniowy. Niestety tak szybko jak skrzydłowy wszedł na ten najwyższy poziom, tak szybko z niego spadł. Sezon 2013-2014 był dla niego bardzo pechowy. Praktycznie całe rozgrywki spędził lecząc kontuzję, a to znacznie wyhamowało jego rozwój. El Shaarawy nie potrafił wrócić do optymalnej dyspozycji, co przełożyło się na wypożyczenie do AS Monaco. No i od tamtej pory zaczęła się wielka wędrówka między klubami w celu próby odbudowania swojej pozycji oraz formy. Później zawodnik został wypożyczony do AS Romy. W Rzymie przekonali się do reprezentanta Włoch i wykupili go za 13 milionów euro. Latem 2019 roku skrzydłowy zdecydował się przenieść do chińskiego klubu Shanghai Shenhua, które zaproponowało mu naprawdę ogromny kontrakt. W Chinach spędził jednak tylko półtora roku, bo zimą w 2021 roku wrócił do Rzymu. Tam również sięgnął po swoje pierwsze trofeum w seniorskiej karierze. W kampanii 2021-2022 Giallorossi triumfowali w Lidze Konferencji. Aktualnie El Shaarawy wciąż występuje w Romie, a jego wartość transferowa wyceniana przez Transfermarkt wynosi 5 milionów euro. Niestety jego kariera nie potoczyła się tak, jak się zapowiadała i teraz skrzydłowy poza przykładem zmarnowanego talentu niestety zaczyna być przykładem zapomnianego piłkarza.
Samuel Umtiti. Historia francuskiego obrońcy jest bardzo ciekawa, bo jeszcze 5 lat temu wyceniany był na 70 milionów euro, no i uchodził za jednego z najlepszych piłkarzy na swojej pozycji. Obecnie mistrz świata wyceniany jest na zaledwie 3 miliony euro i reprezentuje barwy francuskiego Lille. Ma dopiero 30 lat, a już od kilku lat jego pozycja w piłce znacznie spadła. No i określenie spadła to jest chyba najbardziej delikatne określenie, jakiego tutaj mogę użyć. Na pewno na taki stan rzeczy bardzo duży wpływ miała jego kontuzja kolana, z którą Umtiti bardzo długo musiał się zmagać. Doszło nawet do sytuacji, w której w przeciągu 2 lat jego wartość transferowa spadła o ponad 65 milionów euro. W swoim prime Samuel uchodził za bardzo szybkiego, silnego i zdecydowanego stopera. Jego prime był bez wątpienia w 2018 roku. To właśnie wtedy został mistrzem świata z reprezentacją Francji. W Barcelonie był kluczowym punktem drużyny i naprawdę nic nie zapowiadało tego, że jego kariera aż tak się posypie. Jest to drugi piłkarz omawiany w tym odcinku i z kolei drugi, którego rozwój zatrzymały kontuzje. Na sam koniec historii Francuza warto przytoczyć anegdotkę, że taki zawodnik jak Umtiti, który bez wątpienia swoje najlepsze czasy ma już za sobą, no i już raczej nie będzie mógł walczyć o takie cele jak w przeszłości, to pomimo tego wszystkiego odrzucił on wielki kontrakt od klubu z Arabii Saudyjskiej. I tutaj przytoczę wam wypowiedź zawodnika na ten temat. Po tym, czego doświadczyłem przez ostatnie 4 lata, nie mogłem sobie pozwolić na to, by nie szanować futbolu i wyjechać do Arabii Saudyjskiej. Dlatego wróciłem do Francji, aby kontynuować pracę i przechodzić etapy. Za taką postawę należy mu się wielki szacunek i naprawdę wielka szkoda, że kontuzje aż tak zniszczyły jego karierę. Hulk. Brazylijski zawodnik ma aktualnie 37 lat, no i wciąż gra profesjonalnie w piłkę, reprezentując barwy brazylijskiego Atletico Mineiro. Staje się on zapomnianym piłkarzem, ale przypomina o sobie różnymi kontrowersjami, no i również jego strzały z dystansu będą się przewijały w różnych kompilacjach najlepszych goli z dystansu. Jeżeli chodzi o jego osiągnięcia oraz indywidualne umiejętności, to piłkarz nigdy nie dał sobie szansy, żeby tak typowo zapisać się w historii, no i powalczyć o te najważniejsze trofea. W swoim prime wyceniany był nawet na 50 milionów euro, ale nigdy nie grał w topowej drużynie. Jedyną solidną ekipą, w której Hulk zaczynał swoją europejską przygodę, było FC Porto, skąd w 2012 roku odszedł na rzecz Zenitu. Patrząc na jego karierę, to można odnieść wrażenie, że bardziej podążał on za zarobkami niż nad pucharami i na tym, co przecież w piłce jest najważniejsze. 30 czerwca 2016 roku dołączył do trendu, w którym piłkarze przechodzili za ogromne pieniądze do chińskich klubów. Hulk dołączył do ekipy z Szanghaju za prawie 60 milionów euro i grał tam do 2021 roku, kiedy zgłosiło się po niego właśnie Atletico Mineiro. Przez lata Hulk słynął ze swojej ogromnej siły i świetnych warunków fizycznych. No właśnie między innymi dzięki temu zawdzięcza taki swój pseudonim. Tak jak mówię, to on miał wiele jakości, mógł na spokojnie poradzić sobie w większości drużyn z tego najwyższego poziomu, ale no nigdy nie miał na to okazji. Łącznie w swojej karierze seniorskiej wystąpił w 527 spotkaniach, w których strzelił 283 bramek.
Lucas Moura. Lucas Moura jest wychowankiem jednego z największych brazylijskich klubów, czyli São Paulo. Od najmłodszych lat wybijał się na tle konkurencji za sprawą swojej szybkości oraz dryblingu. Nie minęło dużo czasu, gdy o skrzydłowego zaczęły bić się największe kluby Europy. No i ostatecznie tą batalię wygrało Paris Saint-Germain, które zimą 2013 roku zapłaciło za niego 40 milionów euro. W stolicy Francji Lucas spędził 5 lat, które były wypełnione sukcesami drużynowymi. Wygrał m.in. 5 mistrzostw Ligue 1 oraz 3 puchary Francji. No w sumie czyli standardowe trofea PSG. Nigdy jednak nie był takim kluczowym piłkarzem PSG. Zimą 2018 roku zdecydował się na przeprowadzkę do Premier League. I właśnie wtedy Tottenham zapłacił za niego 28 milionów euro. W Londynie zanotował sporo wzlotów i upadków. Najlepszym sezonem w jego karierze był sezon 2018-2019. Grał wtedy regularnie w lidze i zagwarantował Tottenhamowi awans do finału Ligi Mistrzów, ponieważ w tamtej edycji Ligi Mistrzów strzelił w półfinale hat-tricka. Jednak ostatecznie Londyńczycy przegrali w najważniejszym meczu z Liverpoolem. Pod koniec sezonu 2022-2023 Tottenham ogłosił, że nie przedłuży umowy z Mourą. Zawodnik zdecydował się wtedy na powrót do ojczyzny i dołączenie do swojego pierwszego klubu, czyli właśnie São Paulo. Lucas Moura wciąż reprezentuje barwy tej drużyny, no i Transfermarkt wycenia go na 5 milionów euro. W swoim prime Brazylijczyk wyceniany był aż na 40 milionów euro i o ile jeszcze teraz niektórzy kibice o nim pamiętają, a szczególnie ci kibice Tottenhamu, to jednak ten zawodnik niestety też dołącza do grona zapomnianych piłkarzy, a jego kariera była naprawdę solidna i dobra. David Villa. Dla mnie kompletna legenda tego sportu. Pamiętam, że gdy poznawałem piłkę nożną, to był to mój pierwszy ulubiony piłkarz. Pomimo jego ogromnych osiągnięć, no i doskonałej kariery, to nie jest on tak zapamiętanym piłkarzem jak inne legendy hiszpańskiej piłki. Przynajmniej ja odnoszę takie wrażenie, dlatego też historię Davida Villi chciałem opowiedzieć w tym odcinku. Reprezentował on barwy takich klubów jak Real Zaragoza, Valencia, Barcelona czy Atletico Madryt. Hiszpan był bez wątpienia jednym z najlepszych napastników w historii futbolu. Swoją legendę zaczął pisać w Walencji, gdzie zdobył aż 4 trofea dla najlepszego hiszpańskiego strzelca w La Lidze. Gdy skończył karierę, to zorganizowano na stadionie Walencji przed meczem z FC Barceloną specjalną ceremonię pożegnalną i tym samym wizerunek Davida Villi został umieszczony na fasadzie Estadio Mestalla, czyli właśnie stadionu Walencji. Hiszpańscy eksperci uznawali go za napastnika kompletnego, posiadającego instynkt strzelecki, mocne uderzenie z obu nóg oraz szybkość. W jego karierze reprezentacyjnej pomagał w zdobyciu Mistrzostwa Europy i Mistrzostwa Świata. W 2008 roku został królem strzelców Mistrzostw Europy. David Villa jest ogólnie najlepszym strzelcem w historii reprezentacji Hiszpanii. W swojej karierze strzelił prawie 400 bramek, a mimo to wciąż uważam, że jest on trochę zapomnianym piłkarzem. No może dlatego, że nie doczekał się jeszcze karty ikony w FIFA, na którą bez wątpienia zasługuje, ale to tak pół żartem, pół serio.
Philippe Coutinho. O tym piłkarzu przypomniałem wam ostatnio poprzez odcinek o piłkarzach zmarnowanych w FC Barcelonie. Brazylijczyk miał być jednym z najlepszych piłkarzy w historii. W swoim prime wyceniany był aż na 150 milionów euro. Jego historię oraz upadek omawialiśmy dokładnie w tym wspomnianym odcinku o Barcelonie, ale no musiałem również tutaj umieścić Coutinho, bo jego kariera potoczyła się tak, że zostanie on na szerszą skalę zapomnianym piłkarzem. Talent Coutinho jako pierwszy zauważył Inter Mediolan, jednak po transferze nie dostawał on wiele szans na grę. Latem 2013 roku Coutinho przeniósł się z Mediolanu do Liverpoolu za kilkanaście milionów euro. Angielski klub zrobił naprawdę znakomity interes, ponieważ Brazylijczyk stał się wielką gwiazdą Premier League. No i właśnie w Anglii przeżywał swój najlepszy okres w całej karierze. Dominował boiska Premier League i szybko zapracował na status jednego z najlepszych na świecie. W 2018 roku Coutinho w nie najlepszej atmosferze opuścił Liverpool na rzecz FC Barcelony, która zapłaciła wtedy za niego 135 milionów euro. To jedna z najdroższych i najgorszych transakcji w historii futbolu. I o tym już rozmawialiśmy, także jak chcecie posłuchać więcej na temat przygody Coutinho w Barcelonie, to odsyłam was właśnie do tego materiału. W całej swojej karierze Coutinho może pochwalić się wygraniem m.in. Ligi Mistrzów. Również w kadrze osiągnął sukces. W reprezentacji Brazylii zadebiutował w 2010 roku i od tamtego momentu zdobył chociażby Copa America oraz Mistrzostwo Świata do lat 20. Wielka szkoda, ponieważ Coutinho był naprawdę świetnym piłkarzem. Cesc Fabregas, kolejny były hiszpański piłkarz i kolejna legenda. Fabregas mimo naprawdę świetnej kariery i wielkich umiejętności skończył jako zapomniany piłkarz. Może miał pecha, że grał w czasach Xaviego lub Iniesty. Jest to wychowanek La Masii, który reprezentował barwy takich klubów jak Arsenal, Chelsea, Monaco, Barcelona czy na sam koniec kariery włoskie Como. W swojej karierze wystąpił łącznie w ponad 700 spotkaniach. Jest on również mistrzem Europy i mistrzem świata, a przez lata uchodził za piłkarza tego największego formatu. Cesc Fabregas zakończył swoją karierę latem zeszłego roku i takim statementem żegnał się z piłką nożną. Z wielkim smutkiem informuję, że nadszedł czas, abym zawiesił buty na kołku. Podniosłem Puchar Świata, wygrałem Euro, prawie wszystkie możliwe trofea w Anglii, Hiszpanii i Europie. Była to podróż, której nigdy nie zapomnę. Dziękuję wszystkim, którzy mi pomogli. Moim kolegom z drużyny, trenerom, dyrektorom, prezesom, właścicielom, kibicom i mojemu agentowi. Dziękuję całej mojej rodzinie, cenię sobie wasze rady. Moim przeciwnikom dziękuję za uczynienie mnie silniejszym. Dele Alli. Na temat Dele Alliego powstał jeden z moich pierwszych filmów na kanale Czysta Piłka. Jest to OG materiał, także jak chcecie zobaczyć, jak wyglądały moje pierwsze odcinki, no to zapraszam. Jednak tą historię przytoczę i w tym odcinku, bo Dele Alli to bez wątpienia zmarnowany talent, upadła gwiazda i niedługo zapomniany piłkarz. Anglik kilka lat temu błyszczał w barwach Tottenhamu i wiele osób wróżyło mu naprawdę gigantyczną karierę. Niestety piłkarz się niesamowicie pogubił i bardzo obniżył loty. W 2018 roku wyceniany był na 100 milionów euro, a aktualnie jest to zaledwie 5 milionów euro. No Regres. A co w tym wszystkim najgorsze, to fakt, że Anglik ma dopiero 27 lat, także naprawdę mógłby jeszcze wiele lat spędzić na tym najwyższym poziomie, jednak to już jest chyba niemożliwe. Dele Alli miał bardzo ciężko w życiu, a szczególnie w młodości, co później mogło też się przełożyć na jego decyzję i na to, że nie mógł on w pełni wykorzystać swojego potencjału. Reprezentował on barwy takich drużyn jak Dons, Tottenham, Everton czy aktualnie Besiktas. Na wypożyczeniu w tureckim klubie Anglik nabawił się kolejnej poważnej kontuzji, przez co do tej pory łącznie z meczami przedsezonowymi wystąpił tylko w 15 spotkaniach. Wielka szkoda, że kariera Dele Alliego właśnie tak się potoczyła, bo mógł być to jeden z najlepszych piłkarzy na świecie. Chociaż w pewnym momencie to był zaliczany do tego grona, ponieważ w Tottenhamie grał naprawdę świetną piłkę. Teraz pomimo tego, że piłkarz wciąż jest stosunkowo młody, to raczej trudno będzie mu wrócić na chociażby połowę poziomu, który prezentował w swoim prime. I tym samym to na tyle w dzisiejszym odcinku na temat zapomnianych piłkarzy. Tak jak mówiłem we wstępie, to możecie dać mi znać w komentarzach, czy ta seria powinna być dalej kontynuowana. No a jeżeli chcecie, żeby była kontynuowana, to po prostu zostawcie lajka. Jeżeli zobaczę, że odbiór tego materiału będzie dość fajny, to nie przestanę nagrywać tej serii mimo tych wszystkich sytuacji. I tak wam bardzo dziękuję za dotychczasowe wsparcie. Mega dużo to dla mnie znaczy, no i dzięki, że tu jesteście. Słyszymy się bardzo niedługo w kolejnym odcinku na kanale Czysta Piłka. Teraz możecie się spodziewać wielu materiałów. Będę się starał wrzucać jak najczęściej mogę. Dlatego dzięki, że oglądałeś do końca. Słyszymy się już serio niedługo. Trzymajcie się i na razie.